Witam wszystkich serdecznie w nowym materiale. Tematem tego filmiku jest mój portfel w akcjach oraz w krypto i co się w nim dzieje aktualnie. Jeszcze przed rozpoczęciem danego materiału zapraszam wszystkich serdecznie do zostawienia łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji. To bardzo wspiera rozwój tego kanału przede wszystkim i zachęcam Was do dołączenia na nasz kanał w Telegramie Bunkier Inwestora, w którym publikuję wiadomości ze świata finansów, inwestycji, raporty niektórych spółek, również wiadomości ze świata kryptowalut, ciekawostki oraz fakty i pojęcia inwestycyjne dla początkujących i nie tylko. Link jak zwykle jest pod filmikiem i na ekranie teraz u Was jest Q R kod. No a my zaczynamy od portfela, który się składa z akcji. Ostatnio na spółkach, które ja posiadam w swoim portfolio, to są przede wszystkim takie spółki jak Coca-Cola, Realty Income, H P, Kraft Heinz, W E C Energy Group oraz Sun Life. Większość z tych spółek zaliczyła solidną korektę i stan mojego portfela wygląda następująco. Na tą chwilę total profit mam minus sto dwadzieścia sześć dolarów, czyli procentowo dodaje nam minus dwa przecinek trzy procent. I total profit wlicza capital gain, czyli ceny wzrostu lub spadku akcji. Do tego dodaje dywidendy otrzymane i jeszcze odejmuje podatek oraz prowizję u brokera. Wskaźnik I R R również jest na minusie, minus pięć przecinek jeden procent i passive income, czyli dochód pasywny przez to, że był spadek na akcjach, no to wtedy dochód pasywny procentowo rośnie. Przejdziemy sobie tutaj po wszystkich moich spółkach, które ja posiadam w portfelu, więc może zacznijmy od Coca-Coli, która jest na pierwszym miejscu w portfelu. Cena jest teraz w granicy sześćdziesięciu dwóch dolarów. Coca-Cola spadła aż praktycznie o szesnaście procent i teraz jest przy strefie mojej średniej ceny zakupu. Na chwilę obecną rynek w takich tradycyjnych sektorach trochę ochłonął, a następna spółka jest to Kraft Heinz. No to Kraft wiadomo, że również zalicza bardzo solidną korektę. Korekta wynosi na chwilę obecną też prawie szesnaście procent. Przez tą korektę wróciliśmy do strefy, która była w dwa tysiące dwudziestym roku. Następna spółka Realty Income, czyli nasz REIT w portfelu, również zaliczył bardzo solidną korektę. Spadek wyniósł aż dwadzieścia procent. To również dało to, że teraz jest ta cena przy mojej średniej cenie zakupu. Kolejna spółka H P, czyli jedyna spółka sektoru I T w moim portfelu, również był spadek powiedzmy od tego lokalnego szczytu i spadek wyniósł też osiemnaście procent. W E C Energy Group, czyli dostawca energii elektrycznej w moim portfelu, spadł o osiem procent i Sun Life, ostatnia spółka w moim portfelu, spadło też o siedem procent. Więc tak się prezentują wyniki moich spółek w portfelu. Natomiast popatrzmy sobie na indeks S and P pięćset. Tutaj spadek wyniósł zaledwie trzy do czterech procent, a patrząc na moje spółki, no to spadek na poszczególnych spółkach wyniósł szesnaście, siedemnaście, osiemnaście procent. Co tak naprawdę od tego indeksu spadek wynosi o trzysta procent więcej. Otworzymy sobie mapę wyników największych spółek z U S A i przełączymy, żeby było bardzo dobre porównanie do naszego portfela za ostatnie trzy miesiące. Jeszcze przed tym porównamy sobie, co nam nasze portfolio pokazuje przez ostatnie trzy miesiące. Otóż za ostatnie trzy miesiące Coca-Cola spadła o dziewięć procent, H P o sześć procent, Realty Income minus dwanaście procent, Kraft Heinz minus jedenaście procent, Sun Life plus zero przecinek czterdzieści pięć procent i W E C Energy Group minus zero przecinek trzydzieści trzy procent. I teraz mamy bardzo dobre porównanie z całym rynkiem oraz z każdym praktycznie sektorem. I już można zaobserwować pewną sytuację, że przez ostatnie trzy miesiące największe zyski Mają spółki przede wszystkim z sektora technologii oraz komunikacji, czyli takie spółki jak przykładowo Nvidia, Broadcom, Apple, Alphabet, czyli Google, również taka spółka jak Salesforce, Tesla akurat, która po wyborach Trumpa notuje wzrost o praktycznie siedemdziesiąt procent i w dodatku do tego również notują wzrosty spółki z sektora finanse, czyli J P Morgan, Wells Fargo oraz Bank of America i do tego Visa, Mastercard oraz American Express. Natomiast cała reszta jest praktycznie na czerwono. Sektor energii leży, czyli przykładowo takie spółki jak ExxonMobil, cały sektor REITów również nie czuje się zbyt dobrze i sektor healthcare, czyli medycyna, również nie licząc tam kilka spółek, no to jest cały na czerwono. No a z racji tego, że mój portfel akurat się składa z takich niektórych spółek defensywnych, czyli dwie spółki z Consumer Staples, Kraft Heinz oraz Coca-Cola, jeden REIT, jedna spółka z sektora finanse, która się akurat trzyma, W E C Energy Group, który również tak się utrzymał w miarę nawet dobrze. No i jedyna spółka sektora I T, która tak naprawdę również zaliczyła spadek za te trzy miesiące, no to H P, więc stan portfela w porównaniu do tych spółek z sektora technologii, no czyli akurat tych największych gigantów, czyli Nvidia, Apple'a, Amazona oraz Google'a, no to tak naprawdę nie ma szału. Rynek kryptowalut oraz te kryptowaluty, które ja trzymam w portfolio, zaraz do tego jeszcze przejdziemy, ale zobaczmy sobie na wykres Bitcoina. No to Bitcoin spadł o dziesięć procent. Na niektórych social mediach już zauważyłem, że jest taka lekka panika. Mimo że Bitcoin na tą chwilę spadł tylko i wyłącznie o dziesięć procent, wystarczy, że popatrzymy sobie tylko na jeden wykres. To jest wykres likwidacji na futuresach. Popatrzmy sobie na likwidacje, które były przy spadku Bitcoina na dziesięć procent, wtedy kiedy cena była w granicach pięćdziesięciu tysięcy dolarów, tak? Maksymalna likwidacja była siedemset milionów. A popatrzmy tutaj, to jest akurat to, o czym zawsze mówię, że maksymalnie dwa procent, jeden procent na futuresach, a najlepiej to w ogóle i tylko strategia spot, czyli kupowanie i trzymanie tego maksymalnie ile się da. Tutaj spadek Bitcoina o niecałe cztery procent spowodował likwidację na półtora miliarda. Bardzo podobnie tutaj spadek ceny o pięć procent już spowodował likwidację na pięćset milionów, potem jeszcze o trzy procent osiemset milionów, jeszcze o trzy procent sześćset milionów, co w sumie daje dwa miliardy dolarów. Więc już wiadomo, z czego wynika tak naprawdę ta panika. Dla akurat bardziej doświadczonych graczy na rynku, przede wszystkim krypto, spadki o piętnaście do dwudziestu procent, nawet pięćdziesiąt procent, może na Bitcoinie jeszcze pięćdziesiąt procent, to tak, to może będzie lekka panika. Natomiast na altcoinach, bo wiadomo, że przez to, że Bitcoin spada przykładowo o pięć procent, no to altcoiny wtedy tracą po trzydzieści, czterdzieści albo nawet pięćdziesiąt procent. Patrząc na mój portfel tylko i wyłącznie altcoinów, no to była tutaj rakieta po wygranych wyborach i tak samo szybki spadek. Więc to jest akurat normalne na rynku krypto. Do tego mówię, jeżeli trzymacie tylko i wyłącznie spot, czyli nie zwracacie uwagi na te wszystkie tradingi, no to nie ma większego problemu i to was tak naprawdę nie interesuje. Wiadomo, że na początku ten portfel się bardzo często sprawdza jaka tam jest cena tych coinów i tak dalej. Natomiast, natomiast cała strategia spot polega na tym, że trzymasz w swoim portfelu, czas od czasu zaglądasz. Natomiast najbardziej zabawne jest to, kiedy wchodzisz sobie na Instagrama czy tam tego TikToka, gdzie akurat naganiacze na trading mówią, że ojej, jakie mamy spadki, no ale nic, nic się nie stało. Wiadomo, że oni pozamykali pozycję akurat tuż przed spadkiem, wszyscy co do jednego, nikt nie ma strat, wiadomo. No ale wszyscy wiemy, jak to tak naprawdę wygląda. To, że tutaj likwidacje pokazuje, no to wiadomo, że tam dwa miliardy likwidacji w ciągu trzech dni pokazują nam, że dużo osób traci na tym przede wszystkim. Więc sytuacja z krypto, a nawet podkreślam, że z altcoinami nie wygląda zbyt kolorowo, tylko przez to, że były spadki na te znowu dwadzieścia do trzydziestu procent, tylko przez to. Bitcoin tak naprawdę się trzyma. O spadkach możemy mówić tylko wtedy, kiedy Bitcoin przebije, no powiedzmy, że sześćdziesiąt tysięcy dolarów. Natomiast spadek osiem procent, powiem szczerze, nawet moje akcje w portfelu, to niektóre spadły o szesnaście procent, więc nie ma żadnej tragedii, no ale wiadomo, kto panikuje. A więc to by było na tyle. Dziękuję bardzo wszystkim za uwagę. Jeszcze raz mała prośba o zostawienie łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji. Zapraszam również na naszego Telegrama. Życzę wszystkim powodzenia i do usłyszenia w następnym materiale.